Mężczyźni jako gatunek nie garną się do cięższych prac domowych typu pranie, prasowanie, odkurzanie, rozmowa z żoną. Oni potrzebują specjalnej zachęty, okoliczności. Weźmy prasowanie, znaczy nie weźmy, bez przesady, porozmawiajmy o prasowaniu. W tym sensie mówię weźmy. W normalnych warunkach domowych statystyczny pan się za żelazko nie chwyci, chyba żeby żelazkiem rzucić w kota albo w coś, albo sobie pomyli żelazko z telefonem, no pół biedy jak jest wtedy wyłączone, bo jak jest włączone, to sobie drugie ucho poparzy, gdy będzie dzwonił po pogotowie, jak kolega kierownik w skeczu Jacka Fedorowicza. Ale są takie sytuacje, kiedy mężczyzna prasuje jak szatan. Parę dni temu australijscy płetwonurkowie pobili światowy rekord w ekstremalnym prasowaniu pod wodą. Pod wodą, no bo nie chcieli, żeby ktokolwiek widział, że prasują. A może w piasku prali i pranie trzeba było zwilżyć? Nie wiadomo. Dyscyplinę ekstremalne prasowanie pod wodą wymyślił Niemiec. On po raz pierwszy zanurkował z żelazkiem u wybrzeży Majorki w 2001 roku, stąd tak dużo pojawiło się wtedy płaszczek u wybrzeży wyspy. Motywy Niemca nie są znane, panuje podejrzenie, że pomylił sobie żelazko z płetwą. Jeśli cywilizacja potoczy się w tym kierunku, to niedługo będziemy świadkami ekstremalnego prasowania podczas skoku spadochronowego. A i rów mariański czeka na swego Niemca z ekstremalnym odkurzaczem, bo przez te parę miliardów lat troszeczkę kurzu się tam nazbierało. O, proszę. A wracając do prasowania, znaczy do rozmowy o prasowaniu, to z prawdziwie ekstremalnym prasowaniem mamy do czynienia wtedy, kiedy facet rzeczywiście cokolwiek w domu wyprasuje. Prawda, babeczki?